Witam, witam, witam. I stop na początku, widzowie. Najważniejsza kwestia, pierwszy U F C główny w tym roku. Proszę zejść na dół, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. To U F C będzie dobrym U F C. Co prawda karta jest arcychujowa, jak na głównej U F C. E, przynajmniej w odniesieniu do... To znaczy, przynajmniej w moim odniesieniu. Nie no, naprawdę jest kurwa słaba, nie? E, no jeżeli mamy Chrisa Curtisa z Marc-André Barriault, kurwa, jako czwarta walka wieczoru. E, no, Neil Magny, kurwa, powracający odgrzebywany, nie wiem. E, walka zupełnie bezbarwna kobiet. No ja wszystko rozumiem. W sumie to mało rozumiem. No ta karta mnie w ogóle nie porywa, tak szczerze. E, odwołali walkę Janka Błachowicza z, z Rakiciem i... bo ona miała być na tej gali, o ile się nie mylę. Chyba będzie tutaj pokazane we wstęp, w, w, w tych. No tak, i jeszcze Ulberga odwołali z Reyesem. Brak słów, ale co? Trzeba coś sobie z tego wytypować, tak? Ja będę oglądał, generalnie wam powiem, bo ja oglądam zawsze prawie U F C, ale jak jest kurwa takie średnie, to na pewno kartę wstępnej nie będę oglądał. Kartę główną chyba sobie tylko zobaczę, polecam każdemu, bo te wstępne kurwa to tak średnio wyglądają akurat na tą galę, nie? Są gale, gdzie karty wstępne wyglądają lepiej niż główne, no ale na pewno nie w tym, w tym wypadku. Przechodząc. Pierwsza walka. Mike Malott kontra, jak już mówiłem, odgrzebywany Neil Magny. Neil Magny przegrywana z Burnsem, z, z Garym, z Rakhamowem. Generalnie na zmianę wygrana, porażka, wygrana, porażka, wygrana, porażka ostatnio. Ale z kim on wygrywał? Phil Roof. Niejednogłośną decyzją sędziów. dziesięć do czterech. Będzie się bił z Mike'em Malott dziesięć jeden. Naprawdę dobry kurwa jest ten Kanadyjczyk, co by o nim nie mówić. I ja sobie na niego postawię, a kurs jest... No nie będzie na pewno, no jeden dwadzieścia pięć. Tak myślałem, zbyt duży to on nie będzie. Mike Malott to jest pierwszy typ, jaki idzie ode mnie na tą, na tą, na tą kartę. Monsur... Ech, Movsar Evloev, Brendan Allen, Brendan Allen ostatnio z porażką, ale no kurwa z kim, nie? Max Holloway, więc bardzo mocny zawodnik. Niepokonany Rusek, ale to będzie dobra walka. To będzie dobra walka. I to nie będzie szybka walka. O kurwa. O kurwa. Nie mam problem, widzowie. Zostawimy sobie na później. W ogóle przepraszam, że typowanie U F C jest tak późno, ale kurwa, no nie, nie miałem czasu jakoś cały tydzień, albo zapominałem, albo czasu nie miałem. Mniejsza. Eee, lecimy dalej, bo ja mam Pennington kontra Silva. dwa i pół plus jeden trzydzieści dwa, jak dla mnie super.
Przejdźmy sobie to do głównej walki e, najpierw, czyli Strickland kontra powinien być wszystkim znany Dircus Du Plessis. dwadzieścia dwa przegrywał z Roberto Soldiciem ostatni raz. Naprawdę ładna ta kariera w tym, e, w tym U F C. Jak widzimy, e, bez porażek w U F C. Być może będzie czas na pierwszą. Jak na moje to będzie wojna, wojna i jeszcze raz wojna na otwarte argumenty. Tutaj nie będzie kalkulacji. Panowie wlecą, będą chcieli rozjechać dwie i pół poniżej jeden dziewięćdziesiąt pięć. To jest mój typ na tą kart-, na to, na ten pojedynek. Ale ja bym coś tu dołożył, kurwa, ja bym coś dołożył, bo ja czuję moc w tej gali, widzowie. Chociaż no i kurs naprawdę sympatyczny z drugiej strony patrząc, co by nie mówić. No dla mnie to bez problemu powinno coś takiego wejść. Dircus Strickland, no zobaczmy sobie po samych statystykach. Trzy wygrane ostatnio, decyzja T K O, decyzja słabo na deski Adesanie. E, ale zobaczmy sobie e, Dircusa, T K O, T K O, submission, decyzja K O, K O. Naprawdę ma czym palnąć e, zawodnik, zawodnik e, z R P A, nie ma o czym mówić. Dircus ma czym jebnąć, e, można go poskładać. E, Dircusa też można poskładać, co pokazał Roberto Soldic. No, walka zapowiada się zajebiście, ale no, ja widzę tylko tą walkę zajebiście. Może jeszcze Ewoliewa e, z Brendanem Allenem. I chyba sobie też na Ewoliewa postawię z jeden pięćdziesiąt. siedemnaście zero. Kurs jest niesamowity. Przeanalizujmy sobie jeszcze, ile tutaj starć w U F C zostało wygranych. No dużo, dużo. Songu Choi, Enrique Barzola, Nick Lenz, Dan Ige, Diego Lopez. To też byli lepsi zawodnicy ewidentnie. I wszystkie walki wygrywane na punkty. Unanimous, tutaj mieliśmy split z, e, z Nickiem Lenzem. No jest niepokonany, to też będzie działało na jego korzyść. Ja też zawsze inaczej troszkę patrzę na zawodników niepokonanych. Tym bardziej, że walczył z naprawdę już niezłymi zawodnikami jak Diego Lopez czy Dan Ige. A głównie Dan Ige, bo Diego Lopez to tam jeszcze, to tam wiadomo, ale Dan Ige to na, naprawdę swojego czasu czołóweczka kon-, konkretna. Eee, no chyba zostanę przy tym Ewoliewie. I to będzie mój kupon na tą kartę. I widzowie, bardzo serdecznie zapraszam. Sobota! dwadzieścia po piątej. Nie no, nie wiem czy dwadzieścia po piątej, ale jakoś przed godziną osiemnastą robimy live'ika K S W. Eee, więc serdecznie zapraszam wszystkich chętnych. Będziemy sobie typować na żywo, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. Na razie. Cześć.